Szczerze mówiąc, moje pierwsze doświadczenia już są tak zamglone, ponieważ miałam osiem lat, więc niedługo będzie prawie czterdzieści, od kiedy żyję z cukrzycą. Przeżyłam wszystkie etapy, od negacji, niezgody, wyparcia choroby, poczucia niesprawiedliwości tego świata, więc to jest tak szerokie spektrum i moje odczucia z tym związane są również bardzo, bardzo różne. Ja mam takie wrażenie, że leczenie cukrzycy to tylko w pięciu procentach to są te wszystkie najnowocześniejsze technologie, które mamy dostępne i one są niezwykle ważne, bo po prostu no, trudno je przecenić. Natomiast reszta dzieje się w naszej głowie.
Dawaj do nas i wyjdź ze swojej bańki. Razem można dużo więcej.